Patrzcie, co kupiłem. Pokaż mi, co to tutaj przyszło. To taki światłowodzik jest, nie? To się będzie wkładać w to, tak? W tą rurkę. Na wejście zapalniczki, nie? Bo ja mam fajnie w Mustangu, że mam drugie wejście zapalniczki w podłokietniku i bardzo fajnie sobie zrobimy. Podepniemy tam i nie będzie nic widać i tylko będą wychodzić nam te kabelki, nie? Takie coś, aha, to jest to jakby na zasadzie takiego światłowodu, rozumiem. Że tam jest ledzik i światłowodem leci przez całe te... Dobrze, dobrze. A tą szmateczkę to po co dali? No, coś takiego? No, może i się przyda. Jakaś aplikacja tu jest, no, zaraz zobaczymy, czy funkcjonuje. Może to będzie dobrze wyglądać, ej. Jak się chwalą, że <laughs> made in China. <laughs> O Boże, wielkimi literami <laughs> na pudełku. Jakieś chińskie człowieku, żeby aplikacja po chińsku nie była, żeby się nie okazało. O, jak to tak będzie wyglądać, ty. Patrzcie, co mam w podłokietniku. Proszę bardzo. <laughs> Drugie gniazdo zapalniczki. I dlatego kupiłem na zapalniczkę. Podepniemy sobie i zobaczymy, jak to będzie chodzić. I mam taki plan, że tutaj będą wszystkie kable, będzie zamknięte i nic nie będzie widać oprócz wychodzących tych światłowodów, nie? Może to wyglądać bardzo dobrze. Fajnie zrobili w tym Mustangu, powiem wam, że jest to drugie gniazdko zapalniczki. Oprócz tego na desce to jest jeszcze drugie w podłokietniku. Fajnie, że tak zrobili. Pewnie się nie spodziewali, że ktoś tu będzie ambient lighty zakładał. <laughs> Czy to będzie działać? Trzeba... Ciekawe, czy trzeba mieć kluczyk w stacyjce. Chyba nie. Ty, działa, <laughs> patrzcie. Chodzi. Tutaj jeszcze mam taki fajny guzik, patrzcie. O, jak fajnie, ty. Ciekawe, czy to dużo prądu będzie zjadać. Żeby się nie okazało, że po 10 minutach akumulatora nie będę miał. Ej, chodzi. Spróbujmy ten światłowód podłączyć. Tak się wkłada ta i tutaj jest ta śrubeczka. Dociskasz sobie śrubeczką. <gasps> Ale ładnie wygląda. <laughs> Patrzcie na to. Ej, <laughs> ty, porządnie to będzie wyglądać. Ale do pewnego momentu świeci fajnie, patrzcie. A tutaj na przykład już ledwo świeci w tym miejscu. No, im bardziej pokręcone, tym słabiej już świeci. Ej, podoba mi się to, wiecie dlaczego? Bo to nie świeci tak bardzo mocno. Powiem wam szczerze, że takie LEDy to jest dla mnie troszeczkę wieś. <laughs> Ale taki światłowód może dobrze wyjść, wiecie? Bo to będzie naprawdę taki ambient light, nie? A nie, że podświetla brud na dywaniku, tylko wydaje mi się, że to będzie bardzo ładna robota. Czy ja chcę to puścić tutaj, a to wejdzie w to?
O, nie wiem. Patrzcie, wejdzie normalnie tutaj, jak się postaram. Tak, wejdzie! <laughs> Ej, puścimy sobie tutaj. Będzie szło, szło. Tu gdzieś do góry puścimy. No, tu będzie trzeba gdzieś dać do góry. Pytanie, czy ja to wolę mieć tu? Przez całą deskę, czy tu? Chyba tutaj bym wolał na górze, nie? Pokaż, czy tu się zmieści na górę. O, ej, nawet ładnie siedzi. <laughs> Ty, tu może naprawdę ładnie wyglądać. Na początku myślałem, żeby jeszcze drzwi zrobić, ale jednak chyba to nie będzie dobry pomysł. Bo żeby drzwi zrobić, to naprawdę już trzeba by było zdjąć boczek, a nie chce mi się. <laughs> Ej, wiesz co by się przydało? Nożyczki by się przydały, a ja nie wziąłem. <laughs> Ej, nie mam nożyczek w garażu. Dobra, jakoś tam obetniemy nożem do tapet. Fajnie, że dali 5 tych. 5 tych końcówek. Nawet nie wykorzystam ich wszystkich. Wydaje mi się, że albo wykorzystam dwie, albo wykorzystam cztery. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślicie, że powinienem od razu wpuścić całe? Czemu nie? Wpuść. No, wpuść cały ten światłowód w tą rurkę. O, już nie chcę iść dalej. <laughs> O Boże. Dobra, wymyśliłem, jak trzeba to zrobić. Będzie szło tu, od tunelu pociągnę to w górę i tutaj będzie musiało zakręcić tak, tu do góry i tutaj przez całą deskę będzie szło. I najlepiej spróbuję to zrobić tak, że podłączę z obu stron, żeby w miarę świeciło. Podłączę tutaj tą stronę i z drugiej strony też podłączę drugi koniec do jakiegoś drugiego. Wykorzystam dwa, ale powiem wam, że mało tego jest jednak. <laughs> Że jakbyście chcieli jeszcze drzwi sobie zrobić, to wydaje mi się, że musielibyście kupić dwie takie paczki. Bo mi tu widać ledwo starczy, a jak nie starczy, ty. Człowieku, poplątały to Chińczyki w tej fabryce. Ech, ale tu poplątałeś, człowieku. <laughs> O Boże. Wsadzamy jedno w drugie. No, trochę to zajmie. <laughs> Dobrze jednak chyba, że Mustang ma takie szpary <laughs> między tymi plastikami, bo to będzie wchodzić ładnie. <laughs> Ten haczyk będzie się ładnie trzymać, człowieku. Jednak przemyśleli, że ktoś będzie do Mustanga Ambient Lighty zakładał. O, specjalnie takie szpary zrobili między plastikami. O, mówią, że Mustang źle wykonany. On po prostu przystosowany do modyfikacji. Może i trochę zniweluje skrzypienie plastików, nie? No, może się coś tam zniwelować, tak naprawdę. Ej, zaczynam mieć w połowie gdzieś wątpliwości, że dam radę to przepchnąć całe. Chyba nie dam rady. <laughs> Chyba nieważne, jakbym się starał, bo to już ledwo wchodzi. Muszę się siłować z tym, żeby to wchodziło po centymetrze, po centymetrze. Ej, nie wejdzie to całe. <laughs> Ej, nie przemyśleli tego, że ktoś tak zrobi. Będziesz musiał to obciąć na pół i dopiero.
Na pewno tego nie włożysz całego, nie ma szans. Wychodzi, że nie będzie się dało tego tak zrobić, jak ty chciałeś to zrobić. To jednak plan nie zadziała. Pokaż, jak daleko to jest. Nawet nie jest w połowie. Powiem wam, że nie ma <laughs> szans, żebym ja to przeciągnął całe, ale wymyśliłem plan. Tutaj, gdzie dopchnąłem, gdzie mi się udało dopchnąć, zrobimy nacięcie. Przeciągniemy cały sznurek i zaczniemy od tego znowu. O! Coś takiego. I teraz pokaż, czy dasz radę. Nie idzie ani milimetr. Mogłeś cofnąć troszeczkę, człowieku. Dopchnąłeś do końca możliwości. Coś tam wychodzi, patrzcie, dobrze. Wyszedł po tej stronie. Idzie, idzie. Przeciągaj, przeciągaj. Co jakiś czas będzie trzeba zrobić, widzę, takie nacięcie właśnie. Żeby przeciągnąć dalej. Nie będzie innej rady. Mam nadzieję, że nie połamałem już tego <laughs> światłowodu. O, cicho. Już prawie? Dobra. Przeciągnąłem cały. Z 1/3 już zrobiłem. No i wpychamy dalej. Od razu łatwiutko idzie, człowieku. Ta, trzeba taki checkpoint robić co jakiś czas. To wtedy wejdzie całe ładnie. Już się robi ciężko. Spróbuj to troszeczkę naprostować. Już więcej ci nie pozwoli przeciągnąć. Dobra, następne nacięcie widzę. Tutaj nacinaj. O. Dobrze, ładniej wyszło niż poprzednie. Zębami, człowieku. O, ty złamałeś coś, idioto. <gasps> Coś ty zrobił. Ty, żeby się nie okazało, że już zepsułeś. Coś wyciągnąłeś z tego światła. <laughs> Rozszczepił się, patrzcie. Pociągnąłem zębami. Coś takiego się wyszło z niego. Weź pokaż, czy to jeszcze działa. <laughs> O Boże, jak już zepsułeś, to nie będziesz się męczyć przynajmniej. Nie no, coś tam działa. Ale nie wiem, czy nie słabiej. Nie no, jeszcze funkcjonuje. Dobrze jest. Ten pierwsze nacięcie tutaj jest. Mało co je widać. No nie wiem, czy nie warto robić częściej tych nacięć, wiecie? Oho, już limit. Już nie chcę dalej iść. A mało zostało bardzo. Wolałbym to dopchać jeszcze. Na pewno nie da rady już? Nie, nie da rady. Ani kawałka więcej już nie chcę wchodzić. Pokaż, gdzie dopchałeś. Ej, mały kawałek został i będziesz musiał robić nacięcie jeszcze jedno. Nie przeciągniesz tego, trzeba zrobić.
Ty. Dawaj, wyłaź, wyłaź. Kabelku z drugiej strony. Znowu zębami, ale tym razem ostrożniej. Idzie grawitacyjnie. Dawaj, ciągnij. Op, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Mało zostało już. Tylko tyle dociągnąć. Opa. Ostrożnie, żeby nie pourywać gorzej niż już jest. Udało się zrobić. Jest. <laughs> Proszę bardzo. Z obu końców wystaje. Pokaż, jak to będzie świecić. Jak z obu końców dasz mu zasilanie, to wydaje mi się, że szczerze mówiąc powinno całkiem nieźle świecić. Bo to jest tak, że tam gdzieś już tam na końcu, gdzieś tam w połowie się już przestaje tak ładnie świecić, co nie? Ale jak mu dasz zasilanie z dwóch stron, to powinno być bardzo ładnie, powiem wam. Patrzcie, jak to wygląda. <laughs> Świeci. Patrzcie, ej, w ciemności ja wam pokażę, to fajnie wygląda. Ale są takie miejsca, gdzieś tam na samym środku, o tutaj, bardzo słabiutko świeci, widzicie? Czyli gdzieś na środku układu będę miał lipę. Ale ogólnie nie jest źle, powiem wam. Trzeba się zabierać za wkładanie tego na miejsce. O. Powiem wam, że chyba się jednak nie obejdzie bez rozkręcania. <laughs> O Boże, śrubokręt masz nie taki. Obrobisz śruby zaraz. No nie odkręcisz nim. Ej, weź człowieku. Jeszcze śrubokręt. Do dupy taki śrubokręt jest, człowieku. Kto takiego szpica używa? Masakra. Nie ma żadnej śrubki, do której ten śrubokręt pasuje. Pokaż no. Z tego zestawu któryś tu musi pasować. Nie wiem, na przykład ten. Aj, człowieku. Miał być moment, już się męczysz i męczysz. O, dobrze. Chyba poszło, tak, poszło. Daj drugą. Musisz sobie troszeczkę podnieść ten plastik, żeby dać radę tam włożyć. Mam nadzieję, że to te śruby trzymały to. Tak. Pokaż, czy coś z tego będzie. No tak, teraz... Aha, bo to całe to się podnosi. A nie, dobrze. Powinieneś sobie to zrobić tak, podnieść. I tutaj masz możliwość włożyć. Jakoś tam wchodzi. Ale ciężko, tak szczerze wam powiem. Ty, tak by fajnie wyglądało w sumie, jakby zrobić, nie? Wokół tego wentu. Ale już nie przesadzaj, człowiek. Nie wiadomo, czy na to, co chcesz, wystarczy. No nie wiem, czy wystarczy tak szczerze tego. Mam wątpliwości <laughs> już delikatnie. Ej, naprawdę może zniwelować trochę skrzypienie plastików, powiem wam. Minimalnie może zniwelować. <laughs> Dobrze, dobrze. Z tej strony wygląda na to, że może być.
Człowieku, nie poprawiaj tutaj, tylko się ciesz, że to jakoś po ludzku wygląda. Tutaj już lepiej nie będzie, to już musi tak być. No, tego nie poprawisz, niestety. Ma swoje ograniczenia, taki ambient lightcik. Pewnych rzeczy nie przeskoczysz. Dobra, chodź na drugą stronę. Patrzcie, tu już kiepsko świeci, nie? Dlatego chciałem zrobić po dwóch stronach, bo jak jeszcze włączę mu zasilanie od drugiej strony, to powinno fajnie tutaj świecić, ale na pewno w tym miejscu będzie najgorzej. W tym miejscu na samym środku na pewno będzie najgorzej. Mocno trzeba wepchać. Na siłę. O, proszę bardzo. Oj, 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 tego nie przemyślałem. <laughs> Ej, jak to będziesz chciał puścić? Od drugiej strony jest zupełnie inaczej niż tam. Weź to trochę rozplącz, bo już mnie denerwuje. Pokręcone, pokręcone. Ale jednak widzę, że chyba starczy. Jeżeli nie będę pajacować, to wygląda na to, że powinno starczyć. Dobra, patrzcie, w końcu zrobiłem tak. Idzie teraz tędy i zakręca przy tym zegarze. O, już ledwo widać. Podłączysz z drugiej strony, widzicie? Ta strona ładnie świeci, ta strona lipa. Ale jak podłączysz, drugie zasilanie mu dasz, to powinno być całkiem nieźle. Tutaj ciężkie miejsce. O, wypada stąd, człowieku. Co tu się dzieje? Ten plastik musisz wymocować, żeby wlazło porządnie. Dobra. Jeszcze jedyne co to dociągnij śrubami porządnie. Tylko nie ukręć gwintu. Dobra. Druga. Teraz wystarczy obciąć gdzieś tutaj i podłączyć z obu stron. Gdzie masz ten nożyk? Tutaj jest. Pod kamerą. <laughs> Obalicie się, jak go wyjmę. Dobra, jak powinieneś to zrobić? Obciąć gdzieś tu. Tylko delikatnie, delikatnie. W ogóle najlepiej to uwal całe tutaj gdzieś. I potem sobie zdejmiesz to, co zostało. Trzeba uważać, człowieku. Nie chcę tego światłowodu upierdzielić. Dobra. Podłącz pan z obu stron. Na przykład weź to i to. Odkręć tą śrubeczkę co nieco. Porządnie złap. Zapal no. Czy działa? Działa, dobrze. Mocno dokręć, człowieku, już tego nie będziesz więcej rozbierał. Pokaż na drugą stronę, na przykład powiedzmy ten. Nie jest tak źle. Hej. Dobra. No i co? Idioto! Jeszcze tu wbiłeś ten nóż. <laughs> O Boże. Dobrze, że prawie był zamknięty. Powiem wam tak szczerze, że może to wcale nie wygląda tak źle. Ja jeszcze mam te zegary, co mogę sobie zmieniać kolor na nich, nie? Jak sobie zmienię na fioletowy, to człowieku, naprawdę to nieźle wygląda. <laughs> Trochę jest wieś, ale jest taki... No nie, no jest trochę wieś.
<laughs> Jest taki pierwiastek wsi delikatny. Ale tak jak myślałem, gdybyście chcieli sobie zrobić też drzwi na przykład, to potrzeba by było kupić dwa takie zestawiki, bo nie ma szans, że to starczy. Ty, a weź pokaż tą aplikację, co tam niby była. Powiem wam szczerze, że delikatnie nie wierzę, że to <laughs> będzie działać. A, lokację? Ty, po co? Ty, po co on chce lokalizację ode mnie? Co on? No już, zrobiłem ci. No i co? Gówno działa. Nie działa. <laughs> Nie działa. Co to ma być? Weź załącz jeszcze raz. Ty. Naprawdę działa. Patrzcie. <laughs> Ej, weź zmień kolor. <gasps> Nie wierzę, naprawdę to działa. Ty, jakim cudem. <laughs> Ej, no nie jest źle. Nie wierzę, że to naprawdę działa. Ty, jakaś chińska aplikacja, człowieku. Ale po co mu lokalizacja? Jest to delikatnie podejrzane. <laughs> To on się przez Bluetooth łączy, czy przez lokalizację? A co jak wyłączę Bluetooth? Już nie będziesz działać? Już nie działa, patrzcie. Czyli rzeczywiście musi być Bluetooth i lokalizacja. No i już przestał działać. <laughs> No ta. Potrzebuję lokalizacji i potrzebuję tego. A jak wyłączysz lokalizację? Człowieku, niech cię nie śledzi. Nie, no działa ciągle. Po co ci lokalizacja? Ty, jestem zaskoczony, że takie chińskie gówienko, a funkcjonuje naprawdę jak... <laughs> Naprawdę to nieźle wygląda. W ciemności, w nocy. Weź taki cyjanowy. Ty, ładnie to wygląda. Jeszcze mogę sobie zmienić kolor zegarów, człowieku. O, jednak warto było do Mustanga Premium dopłacić, żeby mieć tą opcję zmiany zegaru. <laughs> A, teraz się przyda ta opcja, naprawdę się przyda. Wydawało mi się, że będzie o wiele gorzej. Tak dla beki to troszeczkę zrobiłem <laughs> pod content na YouTube'a, ale jednak się okazuje, że normalnie spoko, nie? Jest dużo lepiej niż myślałem, powiem wam szczerze. Jak się nie przyglądasz tym szczegółom, na przykład tutaj, o, w tym miejscu, z daleka patrzysz, to naprawdę nie jest tak źle. Jednak bardzo dobra to była decyzja, że nie kupiłem LEDów, bo widzicie, jak to świeci? Naprawdę delikatnie świeci, to jest serio ambient light, a nie wiesz, nie wali po oczach. Naprawdę nie będzie męczyć oczu, będzie bardzo ładnie wyglądać, jak się będzie jeździć. Można ruszać w trasę, o, proszę bardzo. Teraz to teraz się można wozić. O. Z 5 lat młodszy się zrobił. <laughs>